Test, w takim razie dawaj, Olcia ma kubek.
Do sikania.
Najbardziej mamy coś takiego do
Nie, nie pamiętam.
udrażniania rur, więc czuję, że to na pewno zadziała. To jest na 100%.
Jakie miały być kolory?
Zaraz, poczekaj, zaraz sprawdzę.
No nie jest to na pewno niebieski.
Wychodzi, że nie jesteś w ciąży.
Nie!
Kochani, my jesteśmy w Łazienkach.
Hejka!
Siema, siema, siema i dzisiaj najważniejsza rzecz, czyli nagrywamy wiewiórki.
O! Gołąb! Trudno, nie chciały twoich orzechów. Nie chciały od ciebie ich.
Nikt mnie nie kocha, nawet wiewiórki mnie nie kochają. Także kochani, dupsko hydraulika nagrywałaś?
Kamil pyta, czy nagrywam jego pupę.
Całe szczęście nie. Dobra, jedziemy, dawaj te. Musimy rozstrzygnąć, jakiej płci jest nasze dziecko.
Pci.
Płci, płci.
Dobra.
Dobra, jedziemy z tym, dawaj.
Ale to pierwsze to się nie liczy, bo jest tak.
Dobra, ja od razu ci powiem.
Tętno.
Pierwszy symptom to jest to, czy jesteś rozdrażniona, czy jesteś wyluzowana.
Ja jestem rozdrażniona.
Jaka jesteś?
Rozdrażniona.
Okej, więc to oznacza, czyli jeden punkt dla
Dziewczynki?
dziewczynki. Dawaj, dawaj, ja będę patrzył następne.
Dobra. Patrz, ty się patrz.
Ja będę patrzył następne.
Mogę trzymać kamerę.
Jeden punkt dla dziewczynki. Tętno to akurat nie znamy, bo tutaj bierzemy oczywiście z bardzo poważnych różnego rodzaju portali, które gwarantują, że tutaj płeć będzie określona w 100%.
Nie znamy.
Oczywiście żartuję, tak nie jest, ale jedziemy, ale sprawdzimy, zobaczymy.
<laughs> No.
Zobaczymy, jak później wyjdzie na USG, czy może faktycznie tak będzie, czy nie. Dobra, tętna tak naprawdę nie wiemy.
Tętno dziecka.
Zachcianki mamy, zachcianki mamy, więc istnieje teoria, która mówi, że w zależności od smaków, na jakie ochoty mama, przyszła mama ma, można przepowiedzieć płeć malucha.
No i co? No ale ja bym tutaj powiedziała, że tu jest 0 do 0, bo ja mam czasami słone, czasami słodkie.
No, jakie masz? Właśnie. I to jest prawda. A teraz na co masz bardziej ochotę?
No słodkie. Na loda.
Słodkie dziewczynka.
No ale teraz, a tak to mam na kanapki ciągle.
Ale tutaj bym wziął, że to jest remis, remis, remis.
Na zero, na zero.
Dobra, chiński kalendarz.
Co to?
Chiński kalendarz, on na podstawie...
Daj, ja wezmę kamerę.
Tak, ty weź kamerę w ogóle, dokładnie, bo ja będę...
No.
Słuchajcie, mam tutaj chiński kalendarz i chiński kalendarz według tego, ile masz lat i w którym miesiącu zaszłaś w ciążę, podobno można ustalić, jakiej płci będzie dziecko.
O kurde. Płci. Wymów to jak człowiek.
Płci, przecież to cały czas mówię, tak.
Dobra.
Dobra. I ty masz lat, miałaś w momencie zachodzenia 22.
Tak? Nie, 21 jeszcze.
Jak to?
No, chyba to było przed moimi urodzinami.
Ale to jest... Nie, ale to... No dobra, w każdym bądź razie akurat jest tutaj ta sama płeć.
No.
I to był grudzień.
Tak.
No więc, kochana, 2-0 dla dziewczynki.
Co?
Naprawdę, słuchajcie, mam takie... I zobacz, tutaj patrz, tu jest tak pokazane, że to jest różowe, to jest dziewczynka, niebieskie. Jakbyś miała 20, to by był bardziej chłopiec, ale jak masz 21 i 22, to praktycznie przez cały rok, jak zachodzisz w ciążę, to jest większe prawdopodobieństwo dla dziewczynki.
No. Aha.
Więc na razie 2-0.
Wow. Dobra.
Jedziemy dalej. Zabawa w chemika. Tego nie możemy zrobić tutaj, ale możemy to zrobić w domu. Ale to już jest takie trochę obrzydliwe, dlatego że musimy sprawdzić, jaki kolor mają twoje siki.
Mają moje siki. A ja wiem, jaki mają.
Ale poczekaj, bo tu jeszcze jest tak, że to, słuchaj, robi się tak, że musisz nasikać do pojemniczka, do którego następnie dodaje się odrobinę, łyżeczkę środka do udrażniania rur, a mamy taki środek w domu.
Co?
I jeśli mocz zabarwi się na zielono, oznacza dziewczynkę, niebieski kolor chłopca. I wiesz, tutaj akurat ja myślę, że to jest...
Dobra, to zrobimy to i nie pokażemy wam moich sików, ale zrobimy to.
Co tam, sików nikt nie widział. Ale zrobimy, jak wrócimy do
Ale ty będziesz to robił, bo to śmierdzi.
domu, to zrobimy to. Dobra. O! Następna rzecz, słuchajcie. Uroda mamy. Na pewno znacie to powiedzenie, że córka odbiera urodę matce. Ja tego nie znałem, ale skoro tak mówią, to widocznie tak jest.
No. Tak jest. No i teraz spójrzmy na moją twarz.
Na tej podstawie można podobno stwierdzić, czy urodzi się córka, czy syn. Jeśli przyszła mama ma wciąż problemy w ciąży problemy z cerą,
Spójrzmy. Nawet mam, kurde, na szyi.
prawdopodobnie urodzi dziewczynkę.
To jest jakiś hit, moja cera.
Jeśli w ciąży pięknieje, znak, że urodzi chłopca.
Czyli dziewczynka.
3-0 dla dziewczynki jak na razie.
Dobra, trzymaj statyw, bo mnie już boli ręka. Dobra, kolejne.
Co jest następne?
Płeć dziecka można przez wróżenie pierścionkiem lub obrączką. Biżuteria musi być związana z ojcem dziecka. No to niestety, jak wiecie, niestety nie mamy takiej obrączki ani nawet pierścionka zaręczynowego, więc niestety tego testu nie będzie. Cześć.
<laughs>
Autentycznie mi się akurat teraz zrobiło mi dobrze i akurat teraz będzie ten punkt.
W ogóle cały czas o tym mówisz. To tobie jest ciągle niedobrze. W ogóle cud, że my w ogóle wyszliśmy na spacer do Łazienek.
Uciążliwości ciążowe. Istnieje teoria, że musieliśmy, bo pani sprząta u nas w domu i musieliśmy zostawić pusty dom. Istnieje teoria, że dziewczynki w brzuchu mamy wywołują większe i bardziej uciążliwe dolegliwości. Jeśli więc kobieta narzeka na mdłości, ma humory i źle znosi ciążę, prawdopodobnie urodzi córkę. Jeśli zaś ciąża nie obfituje w przykre dolegliwości, można spodziewać się chłopca. Znowu dzisiaj wymiotowałam, no to jest jakiś żart.
4-0 dla córki. 4-0. 4-0. I uwaga, to jest bardzo ważne, ani jeden test nie wyszedł jeszcze na korzyść chłopca. Był tylko jeden remis, a na razie ani jeden.
Ale oni to wiedzą, pyś, bo oni to oglądają.
Dobra, pamiętajcie, żeby poczekać do końca, bo na końcu sprawdzimy ten test chemiczny, zrobimy i w ogóle...
W domu ogarniemy. No i jeszcze możecie poczekać, aż Kamil mi się oświadczy, to wtedy nas z obrączką, znaczy z pierścionkiem zrobimy. Ale to wiecie.
A kiedy to będzie? Może tutaj na tym placu? W Łazienkach?
Może za 500 odcinków.
Może to jest właśnie ten moment, a Ola sobie robi śmieszki, heheszki?
Dobra. Nie, tak na pewno nie jest.
Jaki jest tytuł odcinka?
Kamil oświadczył się
Nie spodziewała się tego. Zrobiłem to w Łazienkach Królewskich.
Bo zrobiłem to w łazience, kiedy wymiotowała nad zlewem. <laughs> Dobra.
Co jest następne?
Jaki brzuch, taka płeć? Płeć można próbować rozpoznać również po kształcie ciążowego brzucha. Istnieje teoria, choć to bardziej przesąd, że szpiczasty brzuch zwiastuje synka, a brzuch mniej wystający, bardziej spłaszczony i szerszy przepowiada córkę. Wszystko spoko, tylko ja jeszcze nie mam brzucha, więc nic nie wiemy.
No właśnie, no to prawda. Znaczy, no masz taki tylko...
No.
Ale nie, poczekaj, bo ty już przeczytałaś, co tam było.
No już przeczytam.
Bo ja jeszcze wyczytałem w innym, bardzo poważnym artykule, że jeżeli nabierasz krągłości na całym ciele, czyli jeżeli, że tak powiem, tłuszczyk rozkłada ci się równomiernie, to wtedy jest dziewczynka, a jeżeli odkłada ci się tylko na brzuchu, to chłopiec.
No. Że co? Tak? Tak? No a mi się nic nie odkłada. 0, 0. Ja nie w ogóle nie tyję, pyś.
No nie, no.
Co, tyję, tak?
Okej.
Myślisz, że jestem gruba, tak? Jestem gruba?
Następne pytanie, następne pytanie. Także kochani, przenieśliśmy się do kawiarni na chwilę i mamy tutaj Olcię, która
Źle się czuję.
źle się czuje, to jest mało powiedziane. O właśnie, zaraz pewnie ucieknie do toalety. Tutaj się wachluje troszkę, więc no dziewczynka, dziewczynka. Ewidentnie. Słodkie to co to ma być?
Girl.
<laughs> I to ja tutaj sobie tartę zamówiłem z szyneczką.
Wczoraj sobie jeszcze lody jadłam.
A Ola, jak ta tarta śmierdzi.
Nutella. No śmierdzi, bo jedzeniem.
Czyli lody, okej, dobra, jedz lody, śmiało. Także my sobie zjedliśmy, Olcia zjadła co?
Szarlotka z lodami.
Tak jak widzieliście, a ja sobie zjadłem tartę i napiłem się kawki. Olcia kawki nie lubi, chociaż przed tym jak była w ciąży kawę lubiła. Ale jej się zmieniło i teraz jej nienawidzi.
Okej.
Dobra.
Okej, dalsze symptomy.
O jest. Dawaj.
Jeżeli dziecko w łonie matki jest na plecach, buzią do góry, jest to dziewczynka.
Okej.
Jeżeli jest na brzuchu, buzią w dół, urodzi się chłopiec. A jest przecież...
Dobra, to teraz możecie spojrzeć na zdjęcie, które było na USG.
Kotuś, nie musisz im tego tłumaczyć, po prostu wstaw to zdjęcie, oni zobaczą i tyle.
Muszę tłumaczyć. To widzicie teraz, jakie jest zdjęcie, więc... Rusza się, zobacz.
O, biega! Jeden z narządów piersiowego.
Biega. O, jakie to jest słodkie.
Ale się rusza. Macha rękami i nogami.
Ja.
Więc teraz zobaczyliście, kochani, zdjęcie na plecach, głową do góry.
I leży na plecach. Czyli który to jest symptom?
No dziewczynka.
Ale który z kolei już ja nie wiem.
Jezu, ja nie wiem, myślisz, że ja to liczę?
Ja nie wiem, który, ale kolejny punkt za dziewczynką.
Wyliczcie. Dobra. Podczas ciąży może zdarzyć się, że u kobiety pojawi się owłosienie w rozmaitych częściach ciała. Jeżeli zauważysz, że, czekajcie, włoski rosną szybciej i gęściej niż zwykle, najwyraźniej działa na ciebie męski hormon, testosteron i będziesz miała synka.
No ja zauważyłem, że no jak, kotek, na plecach masz takie bardzo duże, takie czarne.
Nie wydaje mi się. Nie mam, ty kłamco.
<laughs>
Nie, nie mam. Znaczy nie wiem w sumie, raczej nic się nie zmieniło.
No to tak trochę zamieniasz się w takiego Wolverina.
Po dziewiąte, a co ze zgagą?
Nie, nie ma. Więc tutaj punkt dla dziewczynki, który?
No nie, nie mam zgagi. Aha.
Nie wiem. Następny.
Tylko że ja nigdy w życiu nie miałam zgagi, więc ja nie wiem, czy to w ogóle się liczy.
No oczywiście, że się liczy kot.
No dobra. Apetyt, a płeć dziecka.
Ale co z tą zgagą?
No, że jak się nie ma, to dziewczynka, a jak się ma, to chłopiec. A ja nie mam.
Kolejny punkt za dziewczynką.
Ciąża to czas do gadzania podniebieniu.
Który to już punkt za dziewczynką? Czy będzie jakiś punkt, który powie, że to jest chłopiec?
Analizując swoją dietę, możesz przewidzieć płeć dziecka. Czy wzrosło twoje zainteresowanie kuchnią? Polubiłaś pichcenie? Jeśli tak, punkt dla chłopca.
Oj, Olcia tak, polubiła bardzo pichcenie, cały czas gotuje teraz, cały czas.
Ta, na pewno. Nic nie robię.
Możecie wejść na naszego Instagrama, tam zobaczyć, Olcia cały czas siedzi w kuchni. Psycho, podłoga, podłoga, couple, link w opisie macie do Instagrama.
Zainteresowanie kuchnią. Zainteresowanie kuchnią jak przed ciążą lub mniejsze oznacza, że skarb pod sercem jest dziewczynką. Aha.
Kotuś, jeszcze raz, że co?
No tak, to ja. Zainteresowanie kuchnią jak przed ciążą lub mniejsze oznacza, że skarb pod sercem jest dziewczynką.
A, tak, czyli zerowe zainteresowanie kuchnią. Dobrze, a z tą zgagą oczywiście tam też była dziewczynka, nie wiem, czy już to powiedziałem, bo nie masz zgagi.
No, kotku, już 30 razy to powiedziałeś.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Ciąża przebiega prawidłowo, tylko nogi ci dokuczają. Trochę puchną. O wąskich butach możesz zapomnieć. Francuzi twierdzą, że to dowód na poczęcie chłopca. No to nie.
No nie, nic się nie zmieniło.
Nogi szczupłe jak przed ciążą oznaczają dziewczynkę.
Tak, nie wiem, który to jest punkt za dziewczynką.
No.
Co dalej?
Zachowanie dziecka, a płeć. A nie, to jeszcze nie możemy tego, bo to jest kopanie, wiesz, to nie wiem, bo nie kopię.
No nie, nie, tutaj nie. A co dalej?
Suche ręce chłopiec, no ale nie, no się nie liczy.
Dlaczego się nie liczy?
Znaczy ja mam, ale ja mam całe życie takie ręce, więc...
No tak, ale czy teraz w momencie, kiedy jesteś kiedy masz ciążę?
Czy mam bardziej suche? Nie.
No.
Nie. Mam tak samo, znaczy ja nie mam w ogóle suchych, nie mam w ogóle suchej skóry.
A jak jest, że suche chłopiec?
Tak, ale jakby mam takie same jak miałam, więc raczej...
No właśnie, to też mi tak się wydaje, że to się nic nie zmieniło, więc można powiedzieć, że na remis. No to co, coś jeszcze jest?
Nie, to wszystko.
Dobra, słuchajcie, w takim razie, tak jak widzicie, wszystkie punkty do tej pory są za dziewczynką.
Także chyba będzie dziewczynka.
Więc no chyba będzie dziewczynka. Zobaczymy, bo jestem ciekawy, czy faktycznie w ogóle coś takiego ma sens. Ale jest jeszcze jeden test, który musimy zrobić z tym, no z sikami.
Także za chwilę wam go pokażemy.
Test, w takim razie dawaj, Olcia ma kubek.
Do sikania.
Najbardziej cringe'owy test. Ej, czekaj, trzymaj kamerę, trzymaj kamerę. Dobra, zaraz wracam.
Czekaj.
Ja pamiętasz, jakie miały być kolory? Mamy coś takiego do
Nie, nie pamiętam.
udrażniania rur, więc czuję, że to na pewno zadziała. To jest na 100%.
Jakie miały być kolory?
Zaraz, poczekaj, zaraz sprawdzę. Zielony dziewczynka, niebieski chłopiec. No tak, mamy już olisiki, ale nie pokażemy wam, bo to by było zbyt...
Nie chcemy wam psuć dnia.
Nie chcemy wam psuć dnia, a tym bardziej nocy, choć Olcia.
Nie, ja się brzydzę.
Ale ktoś musi trzymać kamerę. Trzymaj kamerę. Ja to zrobię, ja to zrobię. Zielony to dziewczynka?
Nie wiem. Tak.
No i co? No i co? No nic nie zmienia koloru.
Czekaj.
Nie, nie pomieszasz tego.
Trzeba zamieszać. Trzeba zamieszać.
No nie jest to na pewno niebieski.
No powiem tak. Wychodzi, że nie jesteś w ciąży.
Nie! Pokażmy. O fu. Kamil mówi, że strasznie wyglądam.
Nie, tak nie powiedziałem. No dobra, raz.
Powiedział tak.
Także słuchajcie, to koniec tego odcinka.
Dobra.
Wbijajcie do
Do nasz, mój dziadek tak mówi.
nas na nasz Instagram.
W sensie nie, że ty.
Jaki Instagram?
<laughs> Psychopodłoga, podłoga całupla.
Dziękujemy, to był oczywiście...
Link w opisie. Najobrzydliwszy odcinek ever.
To był odcinek z przymrużeniem oka. Pamiętajcie o tym, to
Czy mógłbyś wylać te siki?
tak naprawdę to są żarty. My nie do końca wierzymy w te wszystkie metody, chociaż jest to dziwne, ale jest tak naprawdę, wychodzi na to, że właściwie będzie dziewczynka, bo wszystkie jakby objawy na to, wszystkie testy na to wskazują.
Ale chcielibyśmy wierzyć. Więc zobaczymy, co wyjdzie na USG.
Wszystkie testy wskazują, że będzie dziewczynka.
Wszystkie.
Bardzo Wam dziękujemy. Pamiętajcie, z przymrużeniem oka.